Chcesz zostać podróżnikiem i zastanawiasz się, czy praca stacjonarna jest aby dla Ciebie opcją? Czy jest to w ogóle możliwe, żeby połączyć podróżowanie i pracę stacjonarną? O tym właśnie porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Cześć, tutaj Łysy w Podróży. Dzisiaj porozmawiamy sobie o zaletach pracy stacjonarnej, ponieważ powstał już filmik o wadach, które przynosi nam praca stacjonarna. Jeśli go jeszcze nie obejrzałeś, to zachęcam. A dzisiaj porozmawiamy tylko i wyłącznie o zaletach. Dowiemy się, czy w ogóle praca stacjonarna wchodzi w grę, jeśli chcesz zostać podróżnikiem. No to zaczynamy. Tak naprawdę dla bardzo wielu osób praca stacjonarna to jest tak jakby przepustka do podróżowania. Dlaczego? Ponieważ większość osób pracuje, żeby zacząć podróżować. Czyli przykładowo, bierzesz pracę na etat, chodzisz tam każdego dnia przez miesiąc, kilka miesięcy, przez rok, nawet kilka lat, a później wyjeżdżasz na wakacje swoich marzeń, wyjeżdżasz na podróż swojego życia. Pracować stacjonarnie możesz również za granicą i to przynosi bardzo wiele korzyści dla podróżnika. Jest to naprawdę świetna opcja. Po pierwsze, jesteś w innym kraju, więc możesz tam podróżować. Po drugie, możesz podróżować po krajach sąsiednich, do których masz bliżej. Po trzecie, poznajesz automatycznie obcy język albo nawet kilka obcych języków. Poznajesz również obcą kulturę. Taką pracą możesz również sprawdzić, jak się czujesz na dłuższy okres poza swoim domem, poza swoim krajem. Co więcej, bardzo często za granicą możesz zarobić znacznie więcej niż w Polsce. Więc jeśli oszczędzasz na podróże, no to szybciej na nie zarobisz właśnie za granicą. Praca stacjonarna czasem zapewnia również wyjazdy w delegacje. I czym jest tak naprawdę delegacja? Wygląda ona tak, że jedziesz do innego kraju i trochę tam popracujesz, ale masz również czas, żeby sobie pozwiedzać, żeby poznać obcą kulturę, żeby troszkę zaszaleć. I zobacz, wyobraź sobie, że twój pracodawca daje ci taką opcję, że wysyła cię na tydzień, na dwa, czasem na trzy tygodnie, bardzo różnie to wygląda, do innego kraju, gdzie masz, powiedzmy, coś tam pracować, ale on wszystko sponsoruje, sponsoruje ci transport, sponsoruje ci jedzenie, sponsoruje ci inne rzeczy i ty naprawdę jesteś tam za darmo i cały czas zarabiasz pieniądze. Brzmi to jak bajka, ale często jest to możliwe. To zależy, w jakim zawodzie pracujesz. Słyszałem również o takich delegacjach, które trwają miesiącami i na przykład odbywają się w Ameryce, w Kanadzie albo w innych krajach Europy. Także jest to świetna opcja. Praca stacjonarna ma w sobie bardzo duży plus, którym jest to, że prawdopodobnie nauczysz się tam najlepiej swojego zawodu. Przykładowo jesteś grafikiem i idziesz do jakiejś agencji graficznej. Otaczasz się tam ludźmi, którzy pracują już w grafice miesiącami, latami.
I możesz od nich czerpać wiedzę, możesz ich pytać o wszystko. Prawdopodobnie na początku ktoś będzie cię nawet uczył i będzie twoim mentorem. Później cały czas będziesz mógł czerpać od nich inspirację, będziesz mógł pytać o wszystko i przesiąkniesz tą grafiką cały. I dla ciebie wszystko będzie później prostsze i twoja nauka będzie bardzo szybka w takim otoczeniu. I do czego to się sprowadza? Do tego, że jak już nabędziesz niezbędnych kompetencji, to będziesz mógł przejść do pracy zdalnej. Oczywiście nie zawsze to jest możliwe, ale jeśli jesteś tym grafikiem, no to na pewno możesz pracować zdalnie i wtedy już byś mógł być w każdym kraju na świecie i pracować dla twojej firmy. I to wszystkie zalety, które chciałem Wam w tym filmiku wymienić. Jest ich o wiele więcej, ale dla mnie to są właśnie te najważniejsze, o których wspomniałem. I pamiętajcie, że świat nie jest czarno-biały. To nie jest tak, że Wy musicie pracować zdalnie albo musicie pracować stacjonarnie. Wy dobieracie tryb pracy do siebie. Nikt Wam nie powie, jaka opcja jest najlepsza. Według mnie, ja jestem za tym, że praca zdalna jest jednak lepsza dla podróżnika, bo daje dużo więcej swobody. Ale z drugiej strony w pracy zdalnej nie nauczysz się tak dobrze zawodu jak w pracy stacjonarnej, więc tak naprawdę to wszystko dopełnia się w pewien sposób i oba te tryby są potrzebne. Daj znać w komentarzu, czy jesteś za pracą stacjonarną, czy może zdalną. I pamiętaj, żeby dać subskrypcję, żeby nie ominęły Cię kolejne odcinki. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.